Zadania na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, termin dodatkowy czerwcowy, zadanie 21. O, to jest jedno z tych zadań, które mam nadzieję, większość z nas, tych, którzy się przygotowują do matury, mam nadzieję, potraktuje jako zadanie, które ja nazywam zadaniem za darmo. Jest bardzo łatwe. Zresztą, co tu będę robił wstępy? Popatrzmy. Kwadrat K2 jest podobny do kwadratu K1 w skali 5. To już nie ma problemu. Widać, że skoro oznaczymy sobie bok małego kwadratu literką A, którego zresztą szukamy, tego A, więc to będzie nasza poszukiwana wartość, to bok tego większego to będzie po prostu 5a. No skoro w skali 5, no to ten bok jest 5 razy dłuższy. Suma pól kwadratów wynosi 78. No wzór na pole kwadratu to jest nomen omen podnieś bok do kwadratu, czyli pole małego kwadratu a kwadrat dodać pole dużego 5a, czyli cały bok trzeba podnieść do kwadratu, równa się 78. No to policzmy. A kwadrat dodać 25a kwadrat, no bo 5 razy 5 to 25 i a razy a to a kwadrat. Musimy podnieść oba wyrażenia, obie rzeczy, tak? No to 1a kwadrat i 25a kwadrat to jest 26a kwadrat, równa się 78. Podzielimy to sobie zgrabnie przez 26. A kwadrat równa się 3, ale my mamy przecież policzyć a. No to a to jest pierwiastek z 3. Tak po prostu. I w iście sprinterskim tempie, chociaż na spokojnie, mam nadzieję, że jest jasne to, myślę w sumie dość łatwe zadanie. To wszystko. Dziękuję za uwagę.